Yo, siemanko, ja jestem Migraj, a to jest pierwszy odcinek chyba z Rocket League. Hmm, co mogę powiedzieć? O, jak zawsze, żebyście subowali kanał, lajkowali. Co jeszcze? Coś mi nie pykło? Oj, bardzo mi nie pykło. Miałem po... podrzucić w górę. Ale to nawet nie pykło. Jezu. Jeszcze raz powiem. Żebyście subowali kanał, lajkowali moje filmy i dołączyli do jednego z najlepszych serwerów Minecraft, ale nie aż takim popularnym. Jest dwieście osób tam. I te dwieście osób, około dwieście osób tam jest i się z tego cieszą, z tego serwera. Jeżeli będziecie tam dołączać, no to mógłbym coś fajnego zrobić dla was. Oj, bardzo fajnego. Żebyście tam dużo, żebyście tam dołączali, bo to jest serwer fajny. Kurde. To co to? I tak jest wygrywanie dwa jeden. Więc wiecie. Na spokojnie. Damy. Jej! A myślałem, że uda mi się. A jednak nie udało się. Wiecie, ciekawe. Dobrze, lecę. Nie! Jezu. Zostaw! No, Jezu. Nie dolecę!
A takie fajne dwie brameczki by, dwie obrony były. Takie cu... cudowne. No! Co ten typ mi zrobił? Patrzcie. Ja już, ja już mam tą piłkę, ale ten musiał wybić ją. Wybić mnie. O, jeden versus dwa. No nie gadaj. Ten sobie wyszedł. A my przegrywamy trzy, tak jakby trzy zero. A, teraz ja jestem sam. No to zaj fajnie. No nie gadaj! Jezu! Ja tu jeżdżę, a ten musi mnie jeszcze wy... wyrzucić. To nie doleci. Wiedziałem o tym, nie dolecę. Pytanie. Na czym gracie? Na padzie czy... czy na klawiaturze? To jest jeden z odwiecznych moich pytań. Hmm. Wygrywamy. Znaczy, nie wygrywamy, tylko przegrywamy zer, dwa, dwoma punktami. Broń to! Dobrze. Yes!
Dawaj! Ale... Co on zrobił? Chcę zobaczyć. Ja walę... O! Zwycięstwo! A no tak. Bardzo się cieszę! Jej! Z przegranej, bo jakiś... Nie będę tego mówić. <clears throat> Cymbał. Zepsuł to. Zastanawiam się nad giveawayem, nad Fenekiem albo skinami z C S G O. Bo tych rzeczy mam najwięcej. Feneka mam jednego. Skinów mam bardzo dużo. I bardzo ładne. Więc wiesz. Widzu lub widzko. A założę się, że jest jakaś widzka. Ale nie aż tak dużo. Co mi zrobił? Ciekawy będę. Wow! Na razie to mi nie wychodzi. Ale piszcie w komentarzach, na co byście chcieli wziąć, e, na jaki konkurs, jaki konkurs byście chcieli najbardziej. Bo to mnie zas-, zastanawia. Skiny z C S G O? Fenek? Czy coś innego? O, gol. Nie gol. Dam radę. Dam radę. Nie dam rady.
Nie dałem rady. Jak coś, pod filmem jest link do, do Discorda Minecraft, jak coś. Jakbyście chcieli wiedzieć. Żeby sobie pograć w M C. A jeżeli byście nie chcieli, a jeżeli byście jakiś... W sumie... Tylko to mam. Tylko ten mam Discord. A nie! Mam jeszcze własny Discord, gdzie możecie pisać do mnie na spokojnie. Bez problemu. Żadnych kłótni tam je, nie mam, bo nie ma kogo przy-, obrażać. O i gol. Nie gol! No nie gadaj! A jednak gol. A myślałem, że nie uda mi się. Zobaczymy, czy mi to uda się zrobić. Nie udało się. To następnym razem. Muszę to wygrać. Jeszcze Dominusem chyba, tak? To chyba Dominus. Jeszcze Dominusem przegrać. To jest hańba! Hańba, Morris. Co on robi? Nie! Najgor... O! Udało mi się. Dobitka! Tamtego, e, tamtej rzeczy nie widzieliście jak coś, okej? Dziękuję. Tego też nie widzieliście. No, nie chcę przegrać.
Jest! Pyk! Uff. Udało mi się. O nie, to jest mój odwieczny wróg. Nie! Nie! Uff. Co on robi? Dam radę! Nie dam radę. Nie! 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 Uff. Won mi z tym. Muszę wygrać. To jest profesjonalna gra. Wro... Muszę się poduczyć grania w C S G O, Fortnite, Rocket League, Minecraft, World of Tanks to umie. Coś chyba jeszcze. Reszta to jest nauczona. Jeżeli chcecie... Jeżeli chcecie oglądać takich więcej odcinków, to żebyście subskrybowali, znaczy, no w sumie też, subskrybowali kanał i w, było, żeby było dużo wyświetleń pod tym filmem. I subików, znaczy nie subików, tylko lajków. Tym będziecie mi pokazywać, że chcecie to oglądać. Ja mogę grać w co chcecie, tylko chcę dużo, dużo wyświetleń, żeby było widoczne, że chcecie to oglądać. Tym więcej wyświetleń i lajków, tym więcej filmów z tej gry. Więc co, widzimy się w następnym odcinku. Lajkuj, komentuj i dołącz do Discorda pod filmem, link w opisie. Więc co, elo!